Heung-min Son to bardzo ciekawa postać piłkarska. Cały świat żył jego problemami ze służbą wojskową, która w jego ojczystym kraju jest obowiązkowa poza nielicznymi przypadkami. Na kanale Tajemnic Futbolu możecie znaleźć film na ten temat. Możecie tutaj również znaleźć inny materiał, który opowiada o zakazie posiadania żony. Dziś czas na kolejny film, w którym sprawdzimy, co tam słychać u naszego sympatycznego Koreańczyka. W dzisiejszym odcinku postaram się odpowiedzieć wam na pytanie, co obecnie robi Heung-min Son. Zapraszam do oglądania. Heung-min Son przez wiele lat walczył z tym, aby nie pójść na obowiązkową służbę wojskową. Gdy udało mu się od tego uciec, wygrywając azjatyckie Igrzyska Olimpijskie, postanowił w czasie pandemii koronawirusa zapisać się na szkolenie wojskowe. Piłkarze i tak przez wirusa nie byli w stanie trenować razem w grupach. Jedynie na co mogą sobie pozwolić, to treningi indywidualne w swoich domowych zaciszach. W Korei Południowej oprócz obowiązkowej służby wojskowej trzeba przejść 3-tygodniowe szkolenie i to właśnie na nie udał się Heung-min Son. Jakiś czas temu świat obiegły fotografie piłkarza Tottenhamu w pełnym umundurowaniu piechoty morskiej, który znajdował się w bazie Seogwipo na wyspie Jeju. Son na swoim kasku nosił numer 136. Tak też nazwały go światowe media. Żołnierzem 136. Jeszcze na początku roku wydawało się, że Heung-min Son po złamaniu ręki będzie miał poważne problemy, aby w tym sezonie wrócić do gry. Pandemia koronawirusa pomogła Koreańczykowi, który po pierwsze odbył obowiązkowe szkolenie, a po drugie być może zdąży wziąć udział w końcowej fazie Premier League. Sam szkoleniowiec Tottenhamu Jose Mourinho uważał, że w tym sezonie nie będzie mógł już liczyć na Koreańczyka. Nieoficjalnie Liga Angielska do gry ma wrócić na początku czerwca. Do tego czasu Heung-min Son powinien być już gotowy na boiskowe zmagania. Obowiązkowe szkolenie dobiegło już końca, a piłkarz Tottenhamu został oceniony jako jeden z 5 najlepszych rekrutów spośród 157 na swoim kursie, co przyznał sam rzecznik Korpusu Morskiego Republiki Korei. Son radził sobie wyjątkowo dobrze we wszystkich obszarach szkolenia, w tym etyki wojskowej i edukacji bezpieczeństwa. Zachwytu nie krył również jeden z południowo-koreańskich weteranów morskich. On naprawdę jest światowej klasy. Jestem zagorzałym fanem Heung-min Sona. Koreańczyk swoją bardzo dobrą postawą zasłużył na wyróżnienie, które otrzymał po zakończeniu wojskowego szkolenia. Teraz piłkarza czeka powrót do Wielkiej Brytanii i 14-dniowa kwarantanna. Potem Heung-min Son powinien dołączyć do treningów indywidualnych bądź grupowych, które za jakiś czas powinny być realizowane w ośrodku treningowym Tottenhamu. Jak widać, dla niektórych pandemia koronawirusa ma również plusy. Jeżeli Son równie dobrze będzie sobie radził na boisku tak jak na poligonie, możemy być spokojni o dalsze losy Tottenhamu. Wszystkich fanów futbolu zapraszam do darmowej przeglądarkowej gry footballteam.pl. Link znajdziesz w opisie. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, do usłyszenia.